Szanowni Państwo, jesteśmy na ulicy Składowej. Chciałbym przekazać dobrą wiadomość. Przygotowujemy się do kolejnego przetargu na kapitalny remont tej ulicy, jak bardzo potrzebny wszystkim mieszkańcom. O szczegóły poproszę pana naczelnika Wojciecha Cylwika, naczelnika Wydziału Dróg. Kilka informacji, panie naczelniku, w jakim zakresie wykonamy ten kapitalny remont.
Dzień dobry Państwu. Tak jak wspominał Pan Prezydent, przygotowujemy materiały przetargowe do wykonania remontu ulicy Składowej. Remont zaczynał się będzie od miejsca, w którym stoimy, czyli praktycznie tutaj od okolic przejazdu kolejowego, który prowadzi do jednostki wojskowej. I mamy nadzieję, że będziemy mogli doprowadzić to aż do ronda honorowych krwiodawców. Będzie polegał on przede wszystkim na wymianie nawierzchni. Sfrezujemy starą nawierzchnię, poprawimy ewentualnie podbudowę i położymy nową nawierzchnię. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba, dokonamy również korekty zjazdów, żeby mieszkańcy mogli swobodnie się poruszać. W tle widzimy ekipy remontujące tąże ulicę. Zapytacie Państwo, po co, skoro szykujemy remont? No jednak chcemy zapewnić mieszkańcom w miarę komfortowy przejazd do czasu wykonania tychże prac. I tutaj chciałem powiedzieć, że wszystko prowadzi do tego, żeby remont odbył się jeszcze przed wakacjami. Oczywiście rozważamy możliwość wykonania go w czasie wakacji ze względu na zmniejszony ruch, ale będziemy starali się w jak najszybszym terminie doprowadzić tą ulicę do używalności, no żebyśmy mogli wszyscy się cieszyć.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że jesteśmy bliżej niż dalej i jak najszybciej wykonamy kapitalny remont ulicy Składowej. Myślę, że jest to dobra wiadomość dla nas wszystkich mieszkańców. Będziemy mogli cieszyć się z przejazdu wyremontowaną ulicą.